Dobra. Let's go, let's go, let's go. Gdzie my tu lecimy?
Tutaj, patrz, tu, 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 od razu w dół.
Na te, te domki tu pod nami.
No, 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 na te dwa na lewo dawaj.
Dobra. Staram się. Ja się staram.
Jeszcze ktoś leci tutaj z nami?
Nie.
Ja lecę na ten na prawo.
Dobra, ja na ten na lewo. Czekaj. Tu nic nie ma. Ty już jesteś w tym...
Tak, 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 tak.
Jest ta erka.
Pięknie.
I know. Oho. Jest plecak.
Zajebiście.
Take this shit.
Dobra, idę do kampera.
Dobra. Biorę.
Strzelba.
Pięknie. Wow, ktoś tu jest blisko.
Słyszę, słyszę. Auto. Czekaj, autem podjechał tutaj typ.
Tak.
Gość jest u ciebie, dwóch gości jest u ciebie w mieszkaniu.
Dobra, leżą.
Naprawdę.
Wow, sorry.
Nie trafiłeś.
Jezu, no to dobrze. Autem podjechali?
Serio? Nie, nie, nie. To w ogóle inne auto pojechało. Dawaj, chodź. Trzeba to zlutować szybko.
Oh my god. No, przydałoby się.
Ja pierdolę. O, A R K.
Bierz.
Bierzesz?
Bierz, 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 bierz. Będziemy mieli po jednej. Dobra, ja idę na te trzy domy. No jak najszybciej. Trzeba amunicji mi do A R-ki jeszcze i tobie. Tu nic nie widzę ciekawego. Jest strzelba. Dobra, przyda się. Też się przyda.
Wiesz?
No, kuźwa mać, podnieś to. No, no space, what the... Spieprzaj, no. A jeszcze mi się nie wiem. Granat.
O, jeszcze jedna A R K.
Dobra, gdzie ją masz? A tutaj? A amunicja tam jest?
Tak, tak, tak.
Jedną tą mi zostawisz, czy?
No już ci dropam. trzydzieści. Drop.
Dzięki. Idę na drugi dom, na środkowy się oznaczę z tych trzech, wiesz?
Dobra. A byłeś na którym? Na lewym czy na prawym?
Ta na lewym, na lewym, na lewym. Psi, psi, psi. Ej, jakoś tak tu pusto strasznie.
Mhm. Tu zazwyczaj się respi horda, ty, ty, gracze na to miejsce.
Ja wiem, ja wiem, ale... Tu nikt niczego nie podniósł? Znaczy, czekaj.
Aż, aż dziwnie.
Czekaj, bo tu już, już widzę worki.
A w ogóle to...
You understand.
Ja bym się... O, właśnie.
Czekaj, muszę przeładować strzelbę.
Dobra. Jest już safe zone? Nie.
Nie wiem.
Nie ma.
Jest gracz, jest gracz, shit.
To gdzie? Gdzie, gdzie?
Tutaj. Koło mnie.
Jest jeszcze jeden.
Gdzie?
Dostał z drugiej strony domu. Jest w domu, jest w domu, jest w domu. Krwawi mocno.
Wiem, dostał, jest w kuchni. W kuchni jest. Wybiega.
Leży.
Dobrze. Ode mnie chyba w głowę dostał nawet.
Ode mnie dostał sporo razy, nie wiem jak on to przeżył.
Dobra. Coś tam mają ciekawego?
Oho.
Wow.
Gdzie to?
Nie wiem.
Tutaj na moście jakoś, nie?
Tak, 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 gdzieś, gdzieś w tamtym kierunku, ale gdzie dokładnie to ci nie powiem. Tu te, te kampery dwa przeszukałeś, czy nie?
Tak, tak. Na moście nikogo nie widzę.
Nie.
Czekaj, jest safe zone? Dalej nie ma.
Co robimy?
E.
Gdzie jesteś, my friend?
Ty! Chodź na drugą stronę mostu.
Co? Idę, idę. Co tam jest?
Auto, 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 jeep.
Dobra, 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 dobra. Jakbyśmy wzięli jeepa, to byśmy spieprzali stąd.
Od razu?
A, to znaczy nie, wiesz co, gdzieś byśmy tutaj się ulokowali. No, gdzie ty to widzisz?
No, przed nami.
No, no faktycznie. Nie. Nie, no jest. Nie, no jest. No jest, no jest.
No jest.
Kierujesz.
Ja?
Tak.
A nie sprawdzamy tutaj tych?
A dobra, niech będzie.
Nic. Zlutowane. E, gracz!
Wow.
Nie żyje. Przy hangarze drugim.
Gdzie jest?
Take it easy, dude. China, China.
Lutuje mnie, lutuje mnie. Przed drugim hangarem. Z kimś się strzelasz?
Z nim. Dobra.
Leży.
Widzę.
Ej, kurwa.
Fuck. Dobra.
Ty ilu zabiłeś już pięciu?
Ta.
Jebany.
Czterech, pięciu, nie wiem, jakoś coś, coś takiego. To chyba sam był.
Dobra, to ja, to ja czekam.
Co on tu ma? Do A R-ki. Gdzie on ma amunicję do A R-ki? Cwaniaczek ten z spark plugi powyciągał.
No, to i tak byśmy nie pojechali.
To nic. A jestem... Gdzie te spark plugi? Dobra. Gdzie ja tu? H pięć, ja jestem G sześć. Ja jestem bezpieczny. Szkuźwa mać, no się przyzwyczaiłem, żeby X-em kucać. Fuck. Pojechał. Aha. Trochę mi to nie pykło.
Nie żyjesz?
Schowałem się za samochodem, a oni ten samochód rozwalili, rozstrzelali we dwóch, trzech. Hello, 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 hello. Pum, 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 pum. Hops, hops. Teraz tak, co my tu mamy? Raz. I dwa. Teraz to wyglądam jak człowiek. Gdzie jest Włodzio? Gdzie jest Włodzio? Ja się pytam.
Jakiś gość mnie tutaj le leje. Widziałem cię, jak przebiegałeś. Idę do ciebie. Będę cię stalkował.
Really? To ja jest... O, widzę cię, śmieciu.
Nie widzisz? <laughs> O. <laughs> Dostałeś, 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 dostałeś.
Dobra.
Razu trzy jakieś... O, ja pieprzę znowu.
Mhm. Znowu na domki.
Znowu na... To, to, to samo, to na domki.
Na domki czy na hangary? Bo tutaj na hangarach są dwa auta.
Dobra, dobra, to na hangary.
Na pewno?
Tak.
I bierzemy oba?
Ryzyk. Ryzyk, fizyk, my friend. Tak, i spieprzamy. Rozumiesz? A co, jaki jest plan?
Mhm. Ej, to ja chociaż tutaj ten.
Lutujesz coś? Coś chcesz zebrać jeszcze? Dobra. Mam A R-kę. No kuźwa, podnoś to.
Dobra.
Dobra.
Lecimy?
Tak, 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 tak.
No, zminimalizowało mi H jeden Z jeden.
Szybciutko, szybciutko. Dawaj. Dawaj, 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 Włodar.
Easy, my friend. Lecimy.
Dobra, jest obszar? Nie ma jeszcze.
Doprowadź.
Co, na razie tędy i później w prawo skręcimy?
No.
Masz jakąś broń?
E, mam dwie. Dwa pistolety.
O, jest, jest gracz, jest gracz, jest gracz. Dobra. Ja mam A R-kę, więc możemy tak jechać. Proponowałbym tu w lewo skręcić na górę. I poczekać, aż się pojawi obszar.
Dobra. Tylko że broni nie mamy. Będziemy jeździć.
Ja mam A R-kę, więc...
No ale tak wiesz, że to są dwa pistolety.
No dobra, ale zawsze coś tam jest.
Po dwa magazynki.
<laughs>
Ja pierdolę.
To było ciekawe, powiem ci. Kuczam i obserwuję. <laughs> Jak stanął na bezczel.
Jo. To ty tutaj mi dyk.
czterdziestu trzech tylko zostało, to jakoś mało osób zaczęło.
No. Ja nie płaczę.
Ja też nie, nie przeszkadza mi to. Tutaj na pewno jeden był na domkach, tych gdzie my byliśmy.
Mhm. No jak był jeden, to znaczy, że... Przynajmniej dwóch.
I teraz kwestia tego, czy... A tutaj jeszcze mamy, widzisz? Tutaj takie hangary blisko.
No wiem, tylko że...
Pff, nie wiem. Nie przekonują mnie.
Nie, nie, poczekamy, no.
Je, jedzie auto, jedzie auto.
Tak? Gdzie?
No, jeep. Tak jak patrzę, nie masz lornetkę, tam przed... O, spada. Spadł.
A lornetę, którym się wyciąga?
Ze skał.
B może nie.
Czwórką, czwórką, czwórką.
Czwórka.
No nie, jak za tam, widzisz?
Piątka.
Tak jak patrzę, moja dwunasta.
Szóstka.
Na, na środku pola.
Aha.
Widzisz?
Widzę, widzę. No faktycznie.
Jedzie.
A no widzę. Czyli, czyli tutaj byli, przeszukali.
Dalej jedzie.
Sobie poszli.
Mhm. A w ogóle wiesz, że na tych hangarach, co teraz zabraliśmy auto, tam się zawsze dwa auta respią, nie?
E, tak, wiem, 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 wiem. I know. I know, my friend. Dobra, wiesz co? Nie wiem, poczekamy, pojawi się obszar. Jak coś, to podjedziemy na ten hangar tutaj najbliżej, zobaczymy, czy czegoś nie ma.
Dobra.
Hmm. I pojedziemy. Chyba że się okaże, że jesteśmy w bezpiecznym miejscu. G pięć to tak troszeczkę przy środek, prawie środek. Blisko centrum mapy.
Ty stąd widać cranberry normalnie. Widzisz?
Mm, tak.
Tam wysoko.
Widzę. Wiem, o co ci chodzi. I know. Jest.
O ja pierniczę.
Fakt. Fakt, fakt. I tam jeszcze na lewo trochę widać też jakieś sklepy z mniejszej miejscowości.
Na lewo?
Ta odrobinę na lewo tam taka mała góra jest i na prawo od tej góry zaraz. Bardzo mała góra. No dobra. O, sprawdźmy.
Ty, od kiedy na górach są ten...
G pięć. Łapiemy się.
Tak.
Co, jedziemy szybko sprawdzić, zanim tu ktoś przyjedzie?
Ty od...
Chodź, podjedziemy tam te, te sprawdzić.
Mm. E, a jednym autem czy dwoma?
Yy, jednym.
Poczekaj. Mm. Co zabiorę? Cztery. Albo nie, świecę. Bez świecy i tak nie będzie. Czy pojedzie?
Tak.
Czekaj.
Nie, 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 nie pojedzie, nie pojedzie. Dawaj, dawaj, dawaj.
No, wysiądź.
Jestem bardzo dobrym kierowcą, więc nie przejmuj się. Pewno przeżyjemy.
Mhm. Mhm. Mhm.
What? <laughs> Jakieś wątpliwości masz?
Nie, nie.
Co, co do tego, czy potrafię jeździć?
Czemu? Ale, ależ skąd? Czemu pytasz?
Obaj lutujemy? Tak.
To świecę zabierz.
Odpo- o, ja już nie zabieram, trudno. Nie mam czasu się bawić.
No, kuś. Bo będzie jak w Exile'u.
Ja tu nikogo nie widzę.
Wcześniej też nikogo nie widzieliśmy.
Oj tam.
Dobra, mam jeszcze jeden pistolet. Auto?
Mówisz?
Słyszę? Czy to ambient? Ambient. Że tup, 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 tup. To ty?
Ta, to moje tup, tup, tup.
Kurwa, trzy maczety na mistrza. Kraków, kurwa. Nic tu nie ma?
Zrzut leci. Nie, nie ma.
To na kampery chodź.
No.
Wow. Do nas?
Wow. Nie, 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 gdzieś za, za plecami. Mi się wydawało. Jest gracz, jest gracz na lewo.
Mi się... Widzę, widzę. Czekaj, wysiąd... Wysadź mnie.
No.
Jeździ, jeździ, jeździ. I mów mi, gdzie on jest.
Dobra. Nie widzę go, gdzieś niżej poszedł. Albo w krzaczki, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Albo z drugiej strony góry. Nie widzę. Razu uprzedzam, że nie widzę go. Tu się gdzieś strzela.
Jest zlutowany.
Tu się z tyłu strzelają, wiesz, tam dobra, wsiadaj.
Jest.
Spadamy. Spadamy stąd. W dupie to mamy, jedziemy po nasze drugie auto. Jezu, jakie to jest mało zwrotne.
Ty, zrzut tutaj jest, zrzut tu jest.
Gdzie?
Za nami, za nami, z prawej.
Poważnie?
No, widzisz?
A no jest. Jedziemy, jedziemy. Jest samochód policyjny kolejny, widzisz?
Widzę.
Też po niego jedzie.
Czekaj, ty masz A R-kę, może się przesiądziemy.
Tak. Dobra. Siadaj. Dobra.
Gdzie ten zrzut?
Gdzieś tam upadł, ale nie wiem gdzie. Wow. Jest samochód. You know.
Zderzać się z nimi?
Nie. Otworzyli. Dobra.
Dobra.
Wal. Gonić ich?
No, dawaj.
Czekaj.
Upsi. To było, to było ciekawe. Powiem ci. Ups. Jedzie, jedzie.
Wiem, wiem, wiem. Dymią się, wal. Dostali...
Czekaj, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę walić, bo tak trzęsie, że... Dawaj. Dawaj, dawaj.
Ocie, panie. Tego się nie spodziewałem.
Dawaj, dawaj.
Czekaj.
dwadzieścia pocisków mi zostało, jakby co.
Wysiądziesz i będziesz zbierał, jak będzie jechał, leciał samolot, to szybko spierdalamy.
Wysiądę. Wysiądę.
To wsiądziesz.
Dobra, dobra.
Leci, leci, leci.
Kurde. Dobra. Nie wsiadłem w pizdu.
Ja pierdolę.
To nic, to nic, nie przejmuj się. Zdążę.
Przeżyj, przeżyj, przeżyj.
Przeżyję, przeżyję. Don't worry.
Przeżyłeś?
Tak, tak, tak.
Jeszcze jedno pojechało. Ja myślałem, że ty wsiadłeś. Tak stoisz, stoisz, myślałem, że jakiś lag jest. Sorry.
Nie mogłem siąść.
Auto!
Samochód.
Przejechało cię prawie.
Wiem. Wiem.
Wsiadaj, wsiadaj do mnie.
Dobra. Zabiłem go krwawie mocno.
Zabandażuj się.
Już. Ktoś tu jeszcze się strzela.
Tak.
Próbuję otwierać.
Dobra.
Kuźwa mać, nic tu ciekawego nie ma.
Nie ma nic?
Nie, czekaj, ja mam...
Rudy! Au, rudy, rudy, rudy!
Co? Dobra, dawaj, spierdzielaj. Musisz mnie wysadzić, bo ja nadal krwawię.
To bandażuj się. Ile H P?
trzydzieści jeden. Już, moment. Dobra. Gotowy.
Czy ja mam apteczki, chcesz?
To zaraz, jedziemy pod tamten samochód na razie może.
Pod, pod nasz drugi, to?
Ta.
Czekaj, gdzie jest safe zone? A sześć? Dobra, jesteśmy bezpieczni.
Jesteśmy, mieścimy się. Tak.
Nic nie było? Żadnej amunicji, nic?
Nie, tylko czterdziestkę piątkę zabrałem i pistolet, a tak to A R K bez amunicji.
Yy, ja wziąłem A R od tego gościa.
Dobra. Tutaj pewnie zlutowany, co?
Pewnie tak. No, otwarte jest.
Aha.
Gdzie był, gdzie było to nasze auto?
Na lewo.
Na lewo, na lewo chyba jeszcze, czy tu, tutaj gdzieś.
Kurwa, mogliśmy wziąć...
Co wziąć?
Znaczy... Od tamtego gościa paliwo. Wracamy się?
A, z tamtego jeepka, tak?
No.
No dobra. Chociaż czekaj, czy żeby tam nikt nie przyszedł więcej. Będzie przepieprzone. Czekaj, czy ja tam widziałem kolejne dwa samochody?
Mamy jeszcze jedno...
Gdzie to nasze kolejne auto, ja się pytam.
Chciałem powiedzieć, ty tutaj jest. Ty, A R K, bierz ammo.
Jest, Boże, jest ten, A K, wyskakuj.
Ty to... Nie, to A R K jest jeszcze jedna.
Aha, to zabieraj.
W ogóle przeładuję sobie. Ile masz ammo?
sześćdziesiąt sześć.
Ja mam trzydzieści osiemdziesiąt cztery. Dropnąć ci?
Nie, na razie wystarczy. I apteczkę mi daj lepiej. Dobra. Czekaj moment.
Gdzie było to nasze auto?
A, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Już wiem, już wiem, tak plus minus.
Wiesz? Dobra.
No.
Dawaj, dawaj. Idź tutaj.
Mhm.
Bo my wyjechaliśmy innym zjazdem.
Na koń-, na końcu góry to...
Tak.
O, jest, na dole.
No. Jeź- jeździmy jednym, nie jeździmy na dwa. Przekładaj paliwo.
Tak?
Tak, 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 tak. Ja poczekam.
Ki.
W sumie to wiesz co? Przesiądźmy się. Jest gracz, jest gracz, jest gracz. Z prawej strony. Z prawej strony.
Gdzie, blisko?
Dwa drzewa od nas. Wychyla na nas.
Widzę, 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 widzę.
Jest drugi, bliżej. Wrzucił na nas mołotowa. Palę się, kuźwa mać.
Płonę.
Ja też.
Użyłam apteczki dużej.
Ja też. Strzela.
No tak, na pewno. Przez, przez auto go mnie zabił, ja go reportuję. Przy mnie biegał. Ogarniasz typa, przez auto mnie zabił.
Shit, z pleców dostałem. Jakim cudem żeśmy tak źle trafili.